Wiem, że jesteście ludźmi zapracowanymi, nie macie czasu i szukacie krótkich filmików, w których ktoś Wam powie, co jest lepsze, Roborock S7 czy Roborock Q7 Max Plus, jakie są między nimi różnice. Więc witam Was w ultra szybkim porównaniu. Jeżeli chcecie zobaczyć dłuższe porównanie, pełne albo dedykowane recenzje jednego z tych dwóch robotów, no to oczywiście znajdziecie je na naszym kanale YouTube albo w opisie do tego filmu. Zapraszam Was, tam jest zdecydowanie szerzej. No to w takim razie lecimy szybko, żebyście nie tracili czasu. Zacznijmy od wyglądu. Roborock S7, Roborock Q7 Max Plus. Jeżeli chodzi o wygląd, zdecydowanie lepiej, fajniej dopracowany jest Roborock S7. Mamy tutaj nową szczotkę główną, która jest gumowa, dzięki czemu nie wplątują się włosy. To jest naprawdę duża zaleta. Tutaj też mamy tą szczotkę, ale nawet na pierwszy rzut oka widać, że nie jest tak fajnie dopracowany ten robot. Poza tym tutaj ten przód i ten pojemnik na wodę naprawdę robi robotę. Więc pierwszy punkt dla Roborocka S7. Druga rzecz to są stacje do samoopróżniania. Stacja do samoopróżniania Roborocka S7 posiada dwie kluczowe funkcje. Możemy ten pojemnik używać jako faktycznie pojemnik, który wyrzucamy śmieci do śmietnika, albo wrzucamy worek dla śmieci i mamy większą wygodę. Tutaj jest wyłącznie worek dla śmieci, który swoją drogą jest dedykowany dla Roborocka i tak jak widzicie, ten sposób zakładania, nie, mi się to jakoś do końca nie podoba, więc tutaj drugi punkt ponownie dla Roborocka S7. Kolejna rzecz, odkurzanie. Bardzo ważny element. Jeżeli chodzi o samo odkurzanie, moim zdaniem remis, bo oba odkurzają naprawdę fajnie. Dzięki lidarom są w stanie się inteligentnie poruszać po mieszkaniu, są w stanie inteligentnie budować swoje ścieżki. To naprawdę działa bardzo fajnie. Jedyną zaletą jest to Roborock Q7 Max Plus i jego super tu wysoka siła ssania. 4200 paskali wobec 2500 paskali, więc jeżeli szukacie naprawdę silnego robota, to Q7 Max Plus robi Wam robotę. Punkt dla Roborocka Q7 Max Plus, ale gdy zaczniemy już mówić o mopowaniu, to tutaj Roborock S7 kompletnie zmiata całą konkurencję, niestety Ciebie również, czyli mopowanie soniczne, prawdziwe mopowanie, nie przecieranie podłogi, tak jak to jest w większości wypadków, łącznie z tym, ale realne mopowanie nawet ciężko pobrudzonej podłogi. Znowu punkt dla Roborocka, mamy 3 punkty, 1 punkt. Kolejna rzecz, aplikacja. Aplikacja super dopracowana z modelami 3D naszego pomieszczenia, z tymi, jak wyglądają nasze podłogi, czy to są panele, czy to są kafelki, jest w Roborocku Q7 Max Plus. Roborock S7 ma sporo fajnych funkcji, jak dzielenie pomieszczeń, jak strefy no-go zone, ale Roborock Q7 Max Plus ma to wszystko plus te modele, więc tutaj zdecydowanie wygrywa 3 do 2. I ostatnia rzecz, czyli cena.
Cena 3300 za ten zestaw, 2300 za Roborocka Q7 Max Plus. 1000 zł różnicy na rzecz budżetowego Roborocka. Więc tutaj jest bardzo łatwo powiedzieć, że ten oto tutaj jest zdecydowanie tańszy. Więc jak kończymy? Kończymy, moi drodzy, niestety, ale remisem. Więc Wy musicie wybrać, czy zależy Wam na mopowaniu sonicznym i fajniejszej stacji do samoopróżniania, czy może na silniejszym odkurzaniu i zdecydowanie niższej cenie. Ja osobiście wybieram Roborocka S7, ale w tym wypadku to jest Wasza decyzja. Dzięki za ten film. Mam nadzieję, że było szybko i konkretnie.